Witam Państwa bardzo serdecznie na jesiennym kinie plenerowym zorganizowanym przez Spółdzielnię Mieszkaniową Centrum. Partnerami i współorganizatorami dzisiejszego wydarzenia jest kilka instytucji. Pozwólcie Państwo, że o nich wspomnę. Wspomnę o największym partnerze tego wydarzenia, czyli o, przepraszam bardzo, samorządzie województwa mazowieckiego, który reprezentuje dziś pan Mariusz Popielarz, dyrektor delegatury Urzędu Marszałkowskiego. Tutaj zapraszam serdecznie. Tutaj Państwo mają też cukiereczki później dla dzieci, takie małe gifciki. Ja przesunę się może. O. Zapraszam, ja za chwilkę panu oddam mikrofon. To wydarzenie też nie odbyłoby się, gdyby nie jeszcze inne organizacje i osoby. I tak, szanowni Państwo, mamy tutaj prezesa Stowarzyszenia Mazowieckie Inicjatywy Społeczne, pana Krzysztofa Wojdynę. Serdecznie też zapraszam. Brawo. Mamy tutaj także panią prezes Natalię Kuskowską, prezesa Stowarzyszenia Przyjazne Osiedla. Też witam serdecznie. Witam także serdecznie, o, tam są właśnie Państwo ze Spółdzielni Socjalnej Samodzielność, Aktywność, Praca, którzy ci Państwo przygotowali dla Was popcorn, gofry i co jeszcze? I watę cukrową. To także gratulujemy i dziękujemy. Jest też z nami radny miasta Ostrołęki, pan Mariusz Mierzejewski, który nas tutaj zawsze wspiera w tej organizacji. Zapraszam serdecznie. I część załogi, którą tutaj serdecznie pozdrawiam, siedzi. I część załogi tutaj pan Daniel Prus i pani Agnieszka Sierzputowska, też serdecznie zapraszam. I żeby nie przedłużać, to ja Państwu życzę wspaniałych wrażeń z tego dzisiejszego wydarzenia. A przepraszam, jeszcze mamy partnera. Partnerem wydarzenia, partnerem medialnym jest eOstrołęka. Po dzisiejszym wydarzeniu Państwo będziecie mogli obejrzeć sobie zdjęcia, obejrzeć siebie na tych zdjęciach. Także serdecznie zapraszam do odwiedzin tej strony. Ja jeszcze raz Państwu życzę wspaniałych wrażeń z dzisiejszego wydarzenia. Jak to jesień, jest troszeczkę chłodniej, ale troszeczkę inaczej też przywitaliśmy tą jesień. Nie ogniskiem, nie jakimś innym wydarzeniem, tylko właśnie kinem. I oddaję teraz już głos panu dyrektorowi.
Ja nie będę za długo mówił, Państwo przyszliście na film, także życzymy miłych wrażeń. Ze swojej strony mogę obiecać, że samorząd województwa mazowieckiego, który mam przyjemność reprezentować, będzie wspierał tego rodzaju wydarzenia, także na osiedlach, nie tylko na dużą skalę, duże koncerty, ale także takie małe, lokalne, kameralne wydarzenia, jeśli będzie taka inicjatywa i wola ze strony takich podmiotów jak Spółdzielnia, czy Stowarzyszenia Mazowieckie Inicjatywy Społeczne, czy też Stowarzyszenie Przyjazne Osiedla. Zawsze z przyjemnością będziemy Współfinansować tego typu wydarzenia. Także do zobaczenia, mam nadzieję, na wiosnę, a może jeszcze w tym roku zima, coś ciekawego uda się zrobić. Do zobaczenia. Miłych wrażeń z dzisiejszego seansu filmowego.
To ja tylko krótko, korzystając z okazji, chciałbym wszystkie dzieciaki zaprosić na jutrzejszy Dzień Uśmiechu do hali Feniks, gdzie w podobnym gronie tutaj współorganizujemy tą imprezę, również ze wsparciem samorządu województwa mazowieckiego.
Ja tylko chciałem powiedzieć, że mamy cukierki do rozdania, także dzieciaki, kto ma ochotę, to zapraszam.
The testaments they told.